Słuchajcie, więc jestem w moim tymczasowym stanowisku dowodzenia. Tam widzicie kuchnia z tyłu. Wrzucam wam film, oglądnijcie sobie w tle mniej więcej, jak to wygląda, maszyny, nie maszyny, a ja y, kartka w dłoni i streszczam się. Y, czyli przede wszystkim hala była wynajmowana, ta, która się spaliła. My się do niej przenieśliśmy z wszystkimi maszynami C N C, z linią do regeneracji konwerterów. Y, to wszystko się spaliło, hala jest do remontu. Na szczęście nie jest do rozbiórki, więc będzie łatwiej, szybciej ją wyremontować. Tutaj wielkie podziękowania dla właściciela, dla państwa Kościółków, dlatego że z boku była hala druga i te maszyny, które oglądacie, widzicie, stoją zaraz na, na hali obok, na nas, w następnym pomieszczeniu, dlatego że po prostu była wolna, pozwolili nam tam przewieźć te maszyny, sprawdzać, uruchamiać, pieniędzy za to nie wzięli, więc to też pokazuje, że pomimo, że spaliliśmy im część budynku, część hali, to i tak można być ludźmi, można się dogadywać i rozwiązywać problemy, zamiast się gdzieś tam kłócić i pałać nienawiścią, więc serdeczne podziękowanie. No cóż, tak jak widzieliście na, na wstępie, wróciliśmy do poprzedniej lokalizacji, tutaj gdzie wszystko się zaczęło. Jest już uruchomiona linia do regeneracji konwerterów, są części, więc działamy, regenerujemy. Jeżeli chodzi o ubezpieczenie hali, to hala była ubezpieczona, niektóre maszyny wzięte w leasing były ubezpieczone, znaczy wszystkie maszyny wzięte w leasing były ubezpieczone, tylko niektóre w leasingu, niektóre z ubezpieczenia firmy. No ale ci, którzy się chociaż trochę orientują, wiedzą, że to nie będzie kwestia tygodni, tylko to będzie kwestia miesięcy, żebyśmy jakiekolwiek odszkodowanie dostali. Zaczyna się szacowanie kosztów, ocenianie i tak dalej, więc to wszystko potrwa, zanim dostaniemy pieniądze. No także ten miesiąc, te trzy tygodnie przestoju były krytyczne, ponieważ koszty są, maszyny trzeba kupować, sprzęty, a no nie wykonywaliśmy żadnej pracy. I teraz co? No tutaj powoli będę przechodził od, w stronę podziękowań, dlatego że no cała masa ludzi nam pomogła i te maszyny, które widzicie, C N C dwie, tokarka i frezarka, zostały uruchomione dzięki Mariuszowi, który ma firmę Manserv, Manserv Mariusz Nieć z Nowego Sącza. On nam już wcześniej serwisował e, maszyny, ale jak tylko mógł przyjechać do, do maszyn, jak zostały podpięte, zostawił wszystko inne, przyjechał i przez ponad tydzień walczył, żeby te maszyny uruchomić, wypodpinać sterowniki i tak dalej. Także w tej chwili te maszyny są sprawne, działają, funkcjonują, tylko no są podpięte tymczasowo. Od pierwszego grudnia mamy inną lokalizację, na którą przeniesiemy maszyny C N C.
I tam już będziemy je uruchamiać i będziemy wracać z linią maszyn C N C, także obróbka C N C wraca, konwertery już wróciły. Tutaj proszę, popalone maszyny. No nie wiem, będziemy próbować, zastanowimy się, czy da się to w ogóle remontować, jaki byłby koszt remontu. No bo maszyny są spalone do niemętnie. Cała elektryka to już pomijam, bo elektrykę da się zrobić, ale są tak spalone, że tutaj wszystkie łożyska są do wymiany, wszystkie uszczelnienia są do wymiany. No i zostaje jeszcze pytanie, co z łożem, bo łoże mogło się rozhartować, to pół biedy, ale mogło się też pokrzywić. Ta maszyna była po remoncie kapitalnym, była po szlifie łoża. Tutaj widać, że łoże jest idealne. I, i co? No i prawdopodobnie co teraz? Znowu drugi remont kapitalny. Ta maszyna jest w jeszcze gorszym stanie z odczytów, z elektryki. No tu nie zostało nic. Aluminiowa tabliczka na maszynie się stopiła. Co dalej? No tu się zaczynają podziękowania. Przede wszystkim Kinergo Polska, ponieważ pomogli nam zorganizować maszyny. Mamy dokładnie taką linię, jaką mieliśmy. I teraz musicie sobie zdawać sprawę, że to nie było takie proste, ponieważ maszyny, które my mieliśmy, to były maszyny takie z najwyższego poziomu, czyli dwupalnikowy automat spawalniczy. Mieliśmy wyważarkę, też jakiś tam wyższy model, zgrzewarka, też wyższy model, a nie podstawowy. I nie było, po prostu nie było takich maszyn. Moglibyśmy kupić totalnie podstawową linię, która nie spełniała naszych oczekiwań, standardów, jeżeli chodzi o jakość, o szybkość pracy. No po prostu nie. I co? I Kinergo Polska szukało, szukało. Finalnie odezwali się do producenta i producent z podziemi wyczasnął taką linię, przewiózł ją do Wilna i my mogliśmy ją z Wilna przywieźć. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że po prostu nie straciliśmy czasu, tylko pojechałem, widzieliście to na szorcie i odebrałem tą linię i linia jest w tej chwili już uruchomiona. A oprócz tego Kinergo, producent, zrobił mega promocję na tą linię. No po prostu tutaj aż nie mam słów. Powiedzieli, że w tej chwili ważniejsza od pieniędzy jest współpraca, którą mieliśmy wypracowaną przez lata, bo my byliśmy no, prawdopodobnie najstarszym klientem takim kompleksowym Kinergo w Polsce. I, i po prostu pieniądze są nieważne, oprócz tego, że dali rabat, to powiedzieli, po prostu odłożyli nam płatność w terminie, więc ostatnią ratę za, tak, za maszyny będziemy spłacać dopiero za rok, a maszynę, tak jak powiedziałem, jest to bardzo wysokiej klasy linia, więc wracamy na takim samym poziomie, jak byliśmy wcześniej. No oprócz tego masa ludzi się do nas odezwała, masa pieniędzy zebranych już na zrzutce, to, to wszystkim dziękuję, czapki z głów dla wszystkich, którzy tam się udzielają, pomagają, bo niektóre kwoty, które widziałem tam, no, są naprawdę kosmiczne, jeżeli chodzi o, o wpłatę, o zrzutkę, więc dzięki śliczne.
No a tak poza tym, no masa ludzi odezwał się, okazuje się, że znajomy Jarek Buszek z Interteamu z Nowego Sącza, dzięki któremu zakupiliśmy całą masę urządzeń takich podstawowych, klucze, narzędzia, make-up, jaskarka. Po prostu chłopaki zadzwonili i powiedzieli, że przerzucą nam to po swojej cenie zakupu, dzięki czemu ta cena jest naprawdę dobra i teraz, kiedy każdy grosz liczymy, no to, to mogliśmy w lepszych pieniądzach te sprzęty kupić. Odezwał się Wojtek Kozłowski z firmy Anwatech, którego okazuje się, że znam, bo, bo jakiś czas temu, kilka ładnych lat temu, jak robiłem szkolenia, to, to jeszcze pracował w innej firmie i wtedy właśnie dla niego wykonywałem szkolenia. Odezwał się i, i też yy, no, firma Anwatech zajmuje się wyposażeniem warsztatowym i załatwił też kilka rzeczy po właśnie swojej cenie zakupu. Załatwił też kompresor śrubowy, taki jaki, dokładnie taki, jaki był nam potrzebny. Więc no tutaj też wielkie chapeau bas i wyrazy uznania, że po prostu ludzie dzwonią do nas i, i, i pomagają, mówią, że jeżeli mogą, to to czy tamto załatwią. Co dalej? No, nasi dostawcy części z Polski też wyszli z sercem na dłoni, bo wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne, które dorabialiśmy, bo są nietypowe, musicie sobie zdawać sprawę, że my całą masę rzeczy dorabialiśmy sami albo dorabialiśmy u, u podwykonawców w Polsce. Czyli tu jest wielka trudność, że jeżeli my mamy zregenerować nietypowy konwerter, to my musimy zamówić na przykład sto części jakiegoś elementu, sto części powiedzmy, i no, musielibyśmy to wszystko wziąć, zamówić, zapłacić bardzo dużo, a te części zużyjemy w ciągu roku albo w ciągu dwóch lat. Ale żeby się to w ogóle jakkolwiek kalkulowało, opłacało uruchomić produkcję, musi być sto sztuk. I nasi dostawcy powiedzieli, że oni wyprodukują te części, będą trzymali u siebie, a nam będą sprzedawali po kilka sztuk w zależności od zapotrzebowania, żeby nas nie obciążać kosztami, a ponieważ współpracujemy wiele lat, mamy wypracowane zaufanie wzajemne, powiedzieli, że spokojnie oni wierzą, że po prostu my to od nich weźmiemy, tylko powiedzmy wezmą to na swój magazyn. Także no też wielkie podziękowania. Dalej mamy wielu klientów z Polski, mamy klientów z Holandii, z Niemiec, gdzie spaliły się zmienniki bardzo drogie od wozideł budowlanych. No i tutaj też to pokazuje, że ta nasza polityka takiej otwartości, przejrzystości, że nie kombinujemy, nie oszukujemy, każdemu mówimy jak jest, coś się da, to się da, czegoś się nie da, to się nie da. No pokazuje terminy, jeżeli są, to trzymamy te terminy. Okazuje się, że klienci powiedzieli, że nie ma problemu. Oni te zmienniki, które się spaliły, oni sobie sami zorganizowali już, żeby naprawić maszyny. A teraz po prostu mówią, no dobra, będziemy się dogadywać, będziemy szukać, czy da się coś odzyskać, czy nie, to będziemy szukać po prostu innych, będziemy to rozliczać w, w, w ramach, no może nie barteru, ale regeneracji, że dobra, my zregenerujemy, to będziemy tam dawać jakieś rabaty czy coś na regenerację, ale też wszyscy wyszli właśnie z taką otwartością, żeby pomóc, żeby, żeby po prostu nas nie obciążać kosztami, a musicie wiedzieć, że taki jeden zmiennik kosztuje dwadzieścia pięć do trzydziestu kilku, trzydziestu pięciu, trzydziestu ośmiu tysięcy złotych nawet netto.
Także, no co, no, no takie jest życie, ale na szczęście po prostu nie, nie musimy tych zmienników odkupić już teraz. Oni wszystko zorganizowali, sprzęty są naprawione, a teraz powoli po prostu będziemy rozwiązywać ten temat. Co dalej? No to samo z konwerterami z Polski. Masa konwerterów od naszych klientów z Polski się spaliła. Czy to od serwisów, z którymi współpracujemy, czy od klientów indywidualnych. I z wszystkimi się dogadaliśmy. Niektóre konwertery sami sobie znaleźli, niektóre konwertery my znaleźliśmy, pomagamy, pomogliśmy w zorganizowaniu, niektóre, niektórych dalej szukamy. No bo są z nimi problemy i nie ma, nigdzie nie ma nawet u dostawców jakiegoś tam konwertera, a on się spalił. No to, to co mamy zrobić? Szukamy, ale wszyscy są bardzo wyrozumiali, więc dziękujemy po prostu za tą wyrozumiałość, za czas. W tej chwili już wszystko funkcjonuje, regeneracja funkcjonuje, mamy części, na filmie pewnie widzicie zdjęcia e, gdzieś tam półek, no nawet tutaj, no to już scena jak zacząłem, że poprosiliśmy naszego kolegę sąsiada, żeby nam zrobił półki. Dobra, mówi, nie ma terminów, ale wieczorami w nocy, o północy wystrugał te półki, poszedł do, do naszego drugiego znajomego, który robi meble sąsiada. Tam dostał materiał za darmo, więc znowu podziękowanie dla pana Florka, dla Karola za to, że jeden po prostu dał materiał, drugi wykonał w ekspresowym tempie i też gratis te meble. No, no z taką życzliwością się spotykamy. Półki są generalnie puste, no puste. Jest tam tylko po kilka sztuk elementów, ale dlatego z tego powodu, co wam powiedziałem, że zamówiliśmy, żeby mieć po kilka sztuk niektórych elementów po jednej, bo wiemy, że rotują one jedna, dwie sztuki, schodzą na pół roku. Niektóre rzeczy w większej ilości, a wszystko inne jeszcze mamy pozamawiane, bo wielu rzeczy po prostu nie ma. Te półki są puste, dlatego że są podpisane już etykiety kuwety, ale tych części, które my mieliśmy, które my gdzieś tam rotujemy, nie ma. One są zamówione, niektóre idą z Holandii, niektóre gdzieś tam idą e, pewnie z Chin, niektóre lecą ze Stanów, więc jest to pozamawiane, ale my też po prostu czekamy. Widzicie, minęły dwa tygodnie od zamówień i niektóre rzeczy jeszcze nie przyszły i przyjdą pewnie dopiero za miesiąc. E, no bo tak jest, no, że to, to, to co my robimy, robimy standardowe regeneracje samochody, tak, tak, to czego jest dużo, ale robimy też bardzo nietypówkę i, i po prostu nie ma tego. Nie ma tego w Europie, nawet z Holandii, z, z firmy, gdzie zamawiamy z dużej hurtowni, oni też to zamawiają dopiero pod nas i, i ściągają niektóre rzeczy. Także co, no myślę, że wyczerpałem temat. Przede wszystkim wróciliśmy, regenerujemy, nikomu nic się nie stało. Wszyscy harują jak woły, biorą nadgodziny, żeby pouruchamiać firmę. Konwertery już funkcjonują, maszyny C N C będą ruszały w grudniu, jak się przeniesiemy na nową halę, bo działają, funkcjonują.
Ta jedna maszyna, która się spaliła, zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądała sytuacja. Mamy podwykonawcę, który przejmie nasze obowiązki i będzie wykonywał elementy te, które na tej maszynie były robione. Udało się znaleźć dokładnie taką samą maszynę w firmie Bosmal w Bielsku Białej. Odezwali się, powiedzieli, że nie będzie problemu, więc my im damy tylko narzędzia, damy im projekty w, w programach kadowskich, a oni już na podstawie naszego opisu, jak to ma być wykonane, z jakimi dokładnościami, na podstawie narzędzi, które dostaną, będą te elementy dla nas wykonywać. I tutaj masa firm zaproponowała pomoc, nie będę już wszystkich wymieniał, ale, ale naprawdę chapeau bas. No bo widzicie, to też nie wystarczy mieć maszynę, ale jeżeli jest jakiś rowek, jakaś operacja skomplikowana, to czasami za kilka, kilkanaście tysięcy musi być narzędzie, które będzie w stanie na tej maszynie za milion złotych tą operację wykonać. Więc tutaj jest cała masa takich złożonych rzeczy, ale tak jak powiedziałem, funkcjonujemy, lecimy do przodu. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za pomoc, za tą zrzutkę, za wsparcie, za miłe słowa. Masę ciepła usłyszeliśmy i masę takiej pomocy podstawowej. Już nie mówię nawet o ludziach, którzy gdzieś tam dzwonili do mnie z końca Polski, że jak trzeba będzie, to wsiądą, przyjadą, pomogą chociażby sprzątać, choćby mieli z miotłą latać, to gruzowisko przetrząsać, to, to będą pomagać. Masa takich telefonów, więc dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy dzwonili, oferowali pomoc, konwertery, nie konwertery, właśnie nasi klienci, którzy mają konwertery, że, żebyśmy tylko dawali znać, jakie numery są potrzebne, to będą szukali, to przyślą te konwertery, dadzą nam nawet po prostu, żebyśmy mogli klientom oddać, więc masa, masa życzliwości, za którą serdecznie dziękujemy i tak jak widzicie, maszyny już ustawione, jeszcze pełno bałaganu, jeszcze instalacja elektryczna do końca nie jest zrobiona, bo jeszcze jakaś maszyna ma przyjść. No widzicie, nie mamy myjki koszowej, potrzebujemy myjki koszowej o średnicy kosza sto centymetrów. Problem jest taki, że czy byśmy ją kupili, czy wzięli w leasing, to czas realizacji dwa miesiące. Nie wiem, jak to jest możliwe, że w Polsce nigdzie nie mogę znaleźć myjki takiej, która by po prostu była na stanie. E, więc gdyby ktoś wiedział o jakiejś potestowej, pokazowej na Allegro, O L X-ie są, albo gdzieś tam małe kosze, albo no już taka stara, że kurde, aż serce boli kupić tak, po prostu taką myjkę, ale jak nie będziemy mieli wyjścia, to taką też kupimy, bo na razie myjemy w takiej zwykłej myjce ręcznej ze zmywaczem, więc jedna osoba no praktycznie cały dzień stoi i myje, stoi i myje. To raz, że można ześwirować przy takiej robocie, dwa, masa zmywacza w powietrze, no i cały dzień dla jednej osoby etat tylko po to, żeby myć te konwertery. Więc gdyby ktoś wiedział o myjce, to się odezwijcie. No i co? Tyle. Temat wyczerpany. Mam nadzieję, że następne odcinki to już będą odcinki techniczne z naprawy konwerterów, z obróbki C N C, z naprawy skrzyń biegów. Żegnam Was, u nas wszystko dobrze, trzymajcie się, cześć.